Jest rok dwa tysiące dwieście dwudziesty. Ludzkość przeżyła trzecią wojnę światową. Na Ziemi pozostało tylko kilka tysięcy ludzi. Zostali oni rozlokowani w pięciu najważniejszych miastach świata, po jednym na każdy kontynent. Ameryka Północna – Mexico City. Ameryka Południowa – Brazylia. Australia – Sydney. Azja – Tokio. Europa – Kołobrzeg. Światowy Urząd Regulacji Aktywności Kolektywu, w skrócie Siurak, uznał, że przyczyną niepokojów na świecie od zawsze było myślenie. W związku z tym rząd światowy zakazał myślenia przekraczającego zapewnienie podstawowych potrzeb człowieka. Dotarliśmy do informacji, że dzięki zastosowaniu najnowszych technik rząd wysłał w przeszłość swoich żołnierzy w celu pojmania i sprowadzania ludzi, których obarczył największą winą za rozprzestrzenianie się szkodliwego i zaraźliwego zjawiska, jakim jest myślenie filozofów. Dotarliśmy do nagrań z przesłuchań i będziemy je Państwu pokazywać. Przesłuchania te odbywały się w największej aglomeracji współczesnego świata, Kołobrzegu. Jeśli nie chcecie, żeby zjawisko wyciągania samodzielnych wniosków także Was opętało, prosimy o zrezygnowanie z dalszego oglądania. Grozi ono nieodwracalnymi zmianami w mózgu.
Dzień dobry, panie Pitagorasie. Filozof, mędrzec, matematyk, astrofizyk. Miałeś wiele zainteresowań. Działałeś na wielu płaszczyznach, wielu uznaje cię za twórcę matematyki.
Twórcą matematyki to ja nie byłem. Matematyka istnieje od zawsze. Nawet jaskiniowcy musieli się nią posługiwać, czy to przy polowaniach, przygotowaniu, ogólnie w życiu. Może tylko nie zdawali sobie sprawy z jej istoty i możliwości świadomego wykorzystania tej wiedzy dla ułatwienia sobie życia. Ale tak. Ja w swojej szkole zająłem się matematyką. No bo wiesz, wszystko jest liczbą. Wszystko da się obliczyć, tylko trzeba nauczyć się jak. Ja na przykład wprowadziłem do użycia coś takiego jak średnia arytmetyczna, której ludzie przede mną nie znali. A jest to bardzo fajne i użyteczne narzędzie.
Naprawdę? Nie wiedziałem, że to ty. No ale wiem za to, że stworzyłeś prawo o kwadratach boków trójkątów prostokątnych, które zostało nawet nazwane twierdzeniem Pitagorasa, choć zdaje mi się, że to nie ty je stworzyłeś. Było ono przecież znane już w starożytnym Egipcie, czy w Babilonii sporo lat, a nawet wieków przed tobą.
No wiesz, nie tylko Włosi jedzą pizzę. Pierogi pochodzą z Chin, a mimo to Polacy uważają je za swoje danie. Wynalazca młotka nie zawdzięcza wiele jaskiniowcom, którzy wbijali patyki w ziemię przy pomocy kamienia, choć w sumie te czynności są bardzo podobne. <clears throat> Oni stosowali tę zasadę, choć jej nie znali. Tak samo jak zapalając zapałkę nie trzeba mieć dogłębnej wiedzy o procesie, w wyniku którego powstaje ogień. Ja pokazałem ludziom, jakie to genialne, choć jednocześnie bardzo proste. Jak można to wykorzystać i ułatwić sobie dzięki temu życie.
Skoro tak się skupiłeś na matematyce, to powiedz mi właściwie, kim ty jesteś? Matematykiem czy filozofem?
Zawsze uważałem się za miłośnika mądrości.
A to właśnie oznacza miano filozof. Nie jest ważny kierunek, w którym się rozwijasz i dajesz impuls dla świata, żeby szedł naprzód. Ważne jest, że to, co robisz, robisz szczerze, systematycznie i z pełnym zaangażowaniem.
Hm. A propos zaangażowania. Wymagałeś go od swoich uczniów, nazwijmy ją, bezkompromisowej formie.
Bo żeby uprawiać filozofię, naukę, rozwijać się, nic nie może cię abstrahować, przeszkadzać ci w myśleniu. Dlatego wymagałem od ludzi zainteresowanych nauką w mojej szkole, aby wchodząc w krąg moich uczniów, oddali mi cały swój majątek. Oczywiście wszystko to później im oddawałem, a nawet dwa razy więcej.
To najukochańszym belfrem to ty nie byłeś.
I tu się mylisz, bo moi uczniowie naprawdę mnie kochali, niemal czcili. I dzięki temu angażowali się we wszystko, co robili na sto procent.
Za każdym razem? Jakim cudem udawało ci się to w nich obudzić?
Przede wszystkim uważałem, że moi uczniowie powinni poświęcać się zgłębianiu wiedzy i pracy naukowej. Nauka u mnie trwała pięć lat. Pretendenci do nauki musieli złożyć śluby milczenia na temat rzeczy, których się u mnie uczyli. Chciałem, aby moi uczniowie ciągle się rozwijali. Przeto kazałem im, aby każdego wieczoru robili sobie rachunek sumienia. Aby uzmysłowili sobie, co zrobili źle, a co mogą poprawić. Wiedza o własnych błędach stymuluje nas do tego, aby stawać się lepszymi.
I właśnie te twoje twarde wymogi doprowadziły do tragedii.
To nie tak. W pewnym momencie moja szkoła stała się na tyle popularna, że mieliśmy dużo kandydatów. Jednego z nich odrzuciliśmy już na wstępnym etapie. No, ten z zawiści podpalił nam szkołę.
Pośród swoich uczniów miałeś niekwestionowaną pozycję, a mianowicie czasami podpisywali się oni jako Pitagoras, co później uniemożliwiało przypisanie danego dzieła jako faktycznemu autorowi.
No tak, traktowali mnie niemal jak Boga. Opowiadali na przykład, jak rozmawiałem ze zwierzętami, czy z bykiem, któremu odradzałem jedzenie bobu. Naprawdę uważam bób za okropieństwo. Czy z niedźwiedziem, którego przekonałem, żeby nie atakował ludzi. Ludziom też zresztą odradzałem jedzenie mięsa, bo wiąże się to wszystko z wyrządzaniem niepotrzebnego cierpienia zwierzętom.
To skoro już jesteśmy przy sferach niebiańskich, porozmawiajmy może o twoim wkładzie w rozwój astrofizyki. Wyprzedziłeś pod tym względem zarówno współczesnych sobie, jak i wielu późniejszych naukowców. Nawet wiele wieków później sam Mikołaj Kopernik nawiązywał do twoich nauk.
Mówiłem ci już, że za pomocą obliczeń można dojść do zaskakujących wniosków.
Ja na przykład obliczyłem, że Ziemia jest okrągła. Więcej, że Księżyc jest nachylony względem Ziemi. Planety ponadto podczas swoich ruchów wydają dźwięki. To harmonia sfer. Najpiękniejsza muzyka. Ludzie od urodzenia tak się do niej przyzwyczajają, że już jej nie słyszą. Jak mieszkańcy nadmorskich miejscowości przestają słyszeć wrzaski mew. Ale ja ją słyszę.
I do tego doszedłeś, posługując się matematyką? Myślisz, że to wystarczy? Że umiejętność liczenia pozwoli każdemu człowiekowi stać się lepszym?
Absolutnie tak! Nie bójmy się matematyki. Nawet jak wydaje nam się trudna, to jest naprawdę proste. Posiadając podstawy, możemy sami się rozwijać, dokonywać obliczeń, dzięki którym stworzymy nowe rzeczy, które pomogą nam w życiu. Rozwój człowieka jest uzależniony tylko od jego chęci. Bo jeśli naprawdę chcesz, to rozwijając się możesz osiągnąć wszystko. Mamy realny wpływ na nasze życie. Trzeba tylko zawziąć się w sobie i być konsekwentnym. Każdy, powiadam każdy człowiek może osiągnąć to, co mu się nawet nie śniło. Nie tylko filozofom.